Ty, ty, sprinterka. O, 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 o. Ojeju. Co? O mój Boże. O mój Boże, co ty robisz, Wiktoria? Biegasz normalnie, biegasz. Biegasz, tak? Ćwiczysz sobie? O, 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 boksujemy, boksujemy.
Dobra, jedź, jedź, jedź. Pomarańcze.
Boksujemy, tak? Och, och, och. Ojeju, jeju, jeju, kto tak tutaj biega? Kto tak biega? Och. Kto tu biega, tak? Kto tu biega, kto tu biega? <laughs> Haha, ty! Sprinterka mała! Sprinterka!
Nie, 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 proszę. Nie, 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 synek, synek. Naucz się, że jak ja coś mówię, to tak ma być. Teraz synek się
Jeju, jeju, tak? Ach, ach, golasek. Ach, golasek, ach. Sprinterka, sprinterka tutaj, sprinterka. Ach. Och. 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 Ty, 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 ty. <laughs>
Siedź prosto.
Skubana. Ty, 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 ty. <laughs> Hej, tutaj.
Prosto.
Och, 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 och. Ale biegamy, ale biegamy, ale biegamy, jeju, jeju. Ale biegamy. Och. <laughs> Marek, ty nie chcesz jej zobaczyć?
Ty, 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 sprinterka mała. O jacie, o jacie, sprinterka.